Aby wyjąć pompkę sprzęgła przy pedale, ściągamy, wiadomo, akumulator. Wykręcamy tutaj śrubkę. Tu odczepiamy kolanko metalowe. Odczepiamy tutaj ten wężyk. Z tej strony jest na tyle. Najgorzej jest tutaj przy warunki polowe, bo to jest awaria. To macie z pedałem. A, to jest całość. Tak to wyciągnąłem. A żeby to wyciągnąć, niby powiedzą to, że o, bo tam jest dziura, tak? Na pedale jest taki sworzeń wbity. Ten sworzeń przychodzi. O, tutaj mam słabą baterię. Tam przywozi, przychodzi. Musimy tutaj wykręcić nakrętkę, wybić sworzeń i wtedy pedał swobodnie schodzi na dół i nie trzeba tu nic więcej odkręcać, żadnych osłon, nie? To jest godzina roboty i wymienione.